Koni to cykl gonitw przeszkodowych dla czterolatków. Ścigać się będą na dystansie trzech tysięcy sześciuset metrów. Z numerem dwa wystartuje Calgary, z trójką Speeder. Koń numer cztery to Octoberman, z szóstką pobiegnie Cosmic Magic, z numerem siedem Viconte, z ósemką Thanatos, z numerem dziewięć Silver Knight i koń oznaczony dziesiątką to Nebo.
Dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia.
I jazda, gonitwa wystartowała od razu po starcie na czoło stawki przesuwa się Cosmic Magic. Biegną w kierunku pierwszej przeszkody, pierwszego żywopłotu, pokonany już przez wszystkie konie. Cosmic Magic jest na prowadzeniu, tuż za tym koniem, za tą klaczą Nebo. Następnie jest tam Viconte, Silver Knight, następnie Octoberman, Speeder, Thanatos i zamyka stawkę w tej chwili Calgary. Kolejna przeszkoda do pokonania przed nimi, pokonana również przez wszystkie konie. Jak na razie dosyć spokojne tempo tej gonitwy, długi dystans, ponad trzy i pół kilometra, dokładnie trzy tysiące sześćset metrów będą mieć w dystansie tej gonitwy do pokonania. Tempo jest może niezbyt forsowne, ale za to równe, blisko siebie biegną konie. Tylko Calgary tam kilka długości pozostaje z tyłu. Od startu na froncie tej gonitwy Cosmic Magic to właśnie ta klacz zdecydowała się wziąć na siebie dyktowanie tempa w tej gonitwie. Czoło stawki jednak bardzo, bardzo mocno zgrupowane i w zasadzie wszystkie konie biegną blisko siebie. Już zbliżają się do kolejnej przeszkody i kolejny żywopłot pokonany przez wszystkie konie. Teraz pobiegną za lasek, tam zawrócą i będą ponownie biec w naszą stronę, ale przed laskiem jeszcze jedna przeszkoda, również sprawnie przez wszystkie konie pokonana. Dwa konie na froncie tej gonitwy to oznaczona szóstką Cosmic Magic, a tuż obok koń oznaczony siódemką, czyli Viconte.
Te dwa konie bardzo blisko na czele gonitwy, ale jak na razie te odległości w stawce nie są zbyt wielkie, żaden koń nie został z tyłu, wszystkie jak najbardziej liczą się cały czas w walce o wygraną. Teraz będą biec tutaj w naszym kierunku Vicomte i Cosmic Magic na czele, następnie Nebo, Octoberman, Thanatos, Silver Knight, Speeder i zamyka stawkę w tej chwili Calgary. W odstępie, ale ten odstęp naprawdę nie jest duży, więc jak najbardziej jeszcze przetasowań możemy się spodziewać, tym bardziej, że tempo tej gonitwy zapewne będzie nam się zwiększać, bo będą biec już konie w kierunku bieżni płotowej. Za moment po pokonaniu przeszkody zrobią nawrót i będą już biec w kierunku bieżni płotowej, a na tej bieżni wszystkie rozstrzygnięcia gonitwy. No i możemy już zobaczyć, że tempo zdecydowanie większe, tylko Calgary coraz mocniej traci. Wydaje się, że dystans między ostatnim koniem a stawką przed nim zaczyna nam się zwiększać. Cosmic Magic i Vicomte. Te dwa konie cały czas na prowadzeniu. Bardzo blisko jest Nebo, jest tam też blisko Thanatos, Silver Knight, Octoberman. Na prowadzeniu jest w tej chwili Vicomte, tuż przed Cosmic Magic, a tempo coraz, coraz większe. Vicomte, Cosmic Magic, Thanatos przesunął się na trzecie miejsce zaraz obok Nebo. Te dwa konie bardzo blisko siebie. Tuż przy nich jest Silver Knight. Następnie Octoberman. Oj, mieliśmy niestety upadek, to był upadek z konia oznaczonego numerem dziewięć, Silver Knight, i ten koń w gonitwie już udziału nie bierze. Tempo coraz mocniejsze, za moment konie w połowie zakrętu. Vicomte na prowadzeniu, tuż obok jest Cosmic Magic, jest tam też z przodu Nebo i Thanatos, w odstępie Octoberman i Speeder, ale nie mają wielkiej straty do prowadzącej czwórki i już zbliżają się do prostej finiszowej. Wyprowadzać będą praktycznie łeb w łeb Vicomte i Cosmic Magic, tuż obok siebie zbliżają się. Oj, niestety mieliśmy upadek z Vicomte i ten koń również w gonitwie nie bierze udziału, jeździec wstał. Cosmic Magic na prowadzeniu, tuż za Cosmic Magic jest Nebo, za nimi Thanatos i Octoberman. Ostatni płot, Cosmic Magic na prowadzeniu, Nebo jest tuż obok. sto pięćdziesiąt metrów przed celownikiem, zaciekła walka o zwycięstwo. Cosmic Magic i Nebo, prawie łeb w łeb. Cosmic Magic przyspiesza, ogląda się Sertaż Farhanow, wygrywa Cosmic Magic. Nebo na drugim, Octoberman, potem Thanatos i kończy teraz gonitwę Speeder.
Calgary, który teraz biegnie w Państwa kierunku, w dystansie tej gonitwy został wstrzymany i ten koń gonitwy nie ukończył. Koń oznaczony numerem sześć, czyli Cosmic Magic, po zaciętej walce na finiszu mija celownik jako pierwszy. W siodle praktykant dżokejski Sertaż Ferhanow. Czekamy na zatwierdzony przez Komisję Techniczną wynik, a dekoracja zwycięzców na padoku.